Здравствуйте. Один человек, пожалуйста.
Правый.
Trochę postoimy niestety. Ale jasno. Kurde, się udało. No, wjechaliśmy. Było ciężko, zmieniły się deklaracje. Od 1 lutego, czyli od dzisiaj weszła nowa deklaracja. Wszystko wypełniać, tam jeszcze raz kwity, dokładne sprawdzenie przez celnika, potem przyszedł szef celnika, jeszcze raz zaczął sprawdzać. Co tu się dzieje, panie dziejku? Dzisiaj jest jakaś masakra, duża kolejka. Już wiem, że tędy chyba nie będę wracał, tylko jednak pocisnę na grzechotki. W toku realizacji napoleońskiej koncepcji nowego ładu europejskiego pojawiła się tak zwana sprawa polska. Związana ona była z działaniami wojennymi toczącymi się na ziemiach pomiędzy Wartą a Niemnem oraz targami politycznymi dotyczącymi przyszłości tych terenów. Ostatecznie, w efekcie pertraktacji pokojowych w Tylży na przełomie czerwca i lipca 1807 roku doszło do utworzenia Księstwa Warszawskiego. Czym jednak było owo państwo w zamyśle Napoleona? Nagrodą dla wytrwale stojących u jego boku Polaków, kolebką przyszłego, odrodzonego w granicach przedrozbiorowych Królestwa Polskiego, wschodnią marchią Cesarstwa Francuzów, czy przypadkowym tworem politycznym, który pojawił się podczas dyskusji dwóch cesarzy nad podziałem Europy. Jesteśmy w takiej fajnej pruskiej wiosce. Zabudowania, te domki, ta czerwona cegła. Wybrukowane, uliczka, nic nie zmienione. Wieża ciśnień, tam jakiś kościółek, tu jakiś znowu coś. Pokrzywione te drogi, takie pruskie. Zakrętów pełno. Dotarłem do Sowiecka, jestem kilka kilometrów, 3, 4 albo 5 kilometrów od tego miasta granicznego między Federacją Rosyjską a Litwą.
No nie odważyłem się tam nad Niemnem zabiwakować. No nie pojechałem, nie wiem, jak wygląda sytuacja, ale w związku z tą naprawą, która mi się zdarzyła, jest już 20, jest ciemno. Nie będę szukał miejsca do biwakowania, w tym bardziej, że ci pogranicznicy mnie na granicy ostrzegli, żebym pamiętał, że to jest strefa nadgraniczna i że tam nie wolno. Także się nie odważę. Znalazłem takie miejsce, tutaj parking z boku, niedaleko drogi, słychać, samochody jadą. Ale tutaj zobaczcie, jak to wygląda. Tu są śmieci, ludzie powyrzucali. Ja tu zaraz rozpalę ognisko. Trochę posprzątam, trochę popalę tych śmieci tutaj po prostu, żeby tego było mniej. No tutaj widać, tak? Mam nadzieję, że widać. Także tu się zaczynam, robię kolację, obiad o kolację, bo jeszcze nie jadłem. I zaczynam, startuję z ogniskiem i tak jak normalnie w terenie biwakowanie. Tak, tu sobie zrobiłem obiad o kolację w godzinie 20. I z czego ona się składa? Sos słodko-kwaśny Łowicz, konserwa turystyczna Krakus, czyli jest mięso, jest sos przyprawione. I tu jest jeszcze makaron. Tu mam jeszcze trochę herbaty z cytryną termosu, którą sobie rano zrobiłem. I za chwilę sobie siądę przy ognisku, przy krzesełku, tutaj ogień się pali. Zjem obiad o kolację, a później posprzątam tutaj, bo ten teren, bo tak mi się to nie za bardzo podoba.
Jest niedziela, za 10 dziewiąta. Pogoda za oknem mnie napawa optymizmem. No ale cóż, wstajemy. Jadę nad Niemną. A potem będę kierował się do miejscowości Sosnówka i spróbuję się spotkać z chłopakami z klubu terenowego Wild West Kaliningrad, Dziki Zapad, czyli Dziki Zachód z Kaliningradu. I zobaczymy, czy się uda jakąś wspólną przejażdżkę w terenie z nimi zorganizować.
Kawę zaparzyłem. Teraz gotuję wodę, żeby w termos sobie zrobić ciepłą herbatę. Ja w międzyczasie wypiję kawę i ruszam. Samochód musi odparować, no przez cała para, która się tutaj na szybach zebrała. Masz sobie chodzi samochodzik, a ja w tym czasie kawkę wypiję. Jesteśmy nad Niemnem. Takie kaczki właśnie dryfują. Zobaczymy, że ja się zbliżam.
Jestem w strefie przygranicznej. Nie wiem, czy można, czy nie. Jestem w Tylży, w mieście Tylża. Tam już jest po drugiej stronie Litwa. Tu jest Niemen. Tam jest most, zaraz na niego pójdę. I tym mostem można oficjalnie przekroczyć granicę. Wiewa dumnie flaga Federacji Rosyjskiej. Dotknę sobie tej... Woda ciepła, można byłoby się wykąpać bez problemu. Taka rzeka, no, nie jest jakaś wielka, żeby ją sforsować. Dobrze, idziemy teraz, zobaczymy ten most. Most Luizy, księżniczki Luizy.
Niemen to rzeka płynąca przez Białoruś, Litwę i Rosję o długości 937 km. Wypływa z okolic Mińska. W górnym biegu ma kręty, meandrujący przebieg, w dolnym tworzy zakola i progi. Uchodzi ośmioramienną deltą do Zalewu Kurońskiego w Morzu Bałtyckim. Największe miasta położone nad Niemnem to Grodno, Druskienniki, Olita, Kowno i Sowieck, inaczej Tylża. Dzięki systemowi kanałów ma połączenie z dorzeczem Dniepru przez kanał Ogińskiego z Prypecią, dorzeczem Wisły przez kanał Augustowski, Kłajpedą kanał Kłajpedzki i rzeką Pregołą. Niemen stanowił główną rzekę Wielkiego Księstwa Litewskiego. Jednak jego dolny bieg i ujście znajdowało się w granicach państwa krzyżackiego oraz kolejnych państw w Prusach. Po trzecim rozbiorze Polski stanowił rzekę graniczną między zaborem pruskim a rosyjskim. Od 1807 roku, gdy na terenie części zaboru pruskiego utworzono Księstwo Warszawskie, a później Królestwo Polskie Kongresowe, na Niemnie biegła granica z ziemiami włączonymi do Rosji, tak zwanymi ziemiami zabranymi. W dniach 23-28 września 1920 roku w rejonie Niemna miała miejsce jedna z największych bitew wojny polsko-bolszewickiej między jednostkami Wojska Polskiego pod dowództwem Józefa Piłsudskiego a wojskami sowieckimi pod dowództwem Michaiła Tuchaczewskiego. Zakończona zwycięstwem Polaków i wycofaniem się Rosjan. W Tylży zawarto dwa porozumienia przez Cesarstwo Francuskie z Imperium Rosyjskim i Królestwem Prus w 1807 roku. Pierwszy traktat podpisany został 7 lipca przez cesarza Napoleona Bonaparte z carem Aleksandrem I. Do jego postanowień należało między innymi uznanie przez Rosję Księstwa Warszawskiego. Rozmowa między Napoleonem a Aleksandrem prowadzono na tratwie zacumowanej pośrodku nurtu Niemna.
Drugi traktat został zawarty przez Napoleona 2 dni później z Królestwem Prus, w wyniku którego Prusy zrzekały się ziem drugiego, trzeciego i części ziem pierwszego rozbioru Polski, czego skutkiem było utworzenie Księstwa Warszawskiego. Polakom ciężko było zaakceptować zarówno terytorium nowego państwa, jak i przedstawioną propozycję ustrojową. Drażniło wyeliminowanie z politycznego języka słów Polska, Polacy, państwo polskie. Napoleon zaproponował, żeby obywatele księstwa nazywać warszawianami. Później przyznał, że zrobił to, by nie drażnić Aleksandra. Po pierwszym szoku nastroje zwolna się uspokajały. Rzeczywistość przedstawiała się ostatecznie lepiej niż przewidywano. Trudno jednak ocenić ogólnie stosunek Polaków do nowego, trochę dziwnego państwa. Uspokojeniu i stabilizacji nastrojów nie sprzyjała wciąż niestabilna sytuacja polityczna w Europie. W ciągu 6 lat istnienia księstwa mało było chwil spokoju. W obu wojnach, które rozegrały się również na ziemiach Polski, z Austrią w 1809 i z Rosją w 1812, uczestniczyli Polacy. Rzeka Niemen wspominana jest również w sztuce. Nad Niemnem w powieści Elizy Orzeszkowej opisująca życie polskiej arystokracji i szlachty zagrodowej pod koniec XIX wieku, około 20 lat po powstaniu styczniowym. Niemen również pojawia się w hymnie Niemiec, który zawiera słowa opisujące terytorium Niemiec jako von der Maas bis an die Memel, czyli od Mozy aż po Niemen. My, Polacy, jesteśmy dziedzicami, spadkobiercami dawnego Imperium Lądowego Rzeczpospolitej i naszym obowiązkiem jest sięgać naszą myślą i czuć się odpowiedzialnym za rejony nie tylko w obecnych granicach naszego państwa, ale dalej, aż do Niemna i jeszcze dalej, aż po Dźwinę i Dniepr. Tu jest nasza odpowiedzialność wynikająca z historii Rzeczpospolitej.
Coś mi to przypomina. Ten budynek. Podejrzewam, że podobny architekt go planował, co ten kwidzyński obiekt. Koszary pruskie. Здравствуйте.